Tam, tara, tam, tam, tam. Neutral. Jak zwykle. O! Glitch, coś, co... Nie wiem, czy lubię. Glitcha w sumie tak średnio lubię. Najbardziej lubię Doomsayera. Tak szczerze. Dobra, trzeba coś odwalić, bo dawno tego nie było.
Are you winning, son?
Czekaj. Sz, sz, sz. Jakim cudem on zgłosił to ciało, jakby tam wcale nie było nigdzie? Halo. Gdzie? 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 Jak dla mnie Kaito, bo uciekał od ciała. Dobra, czy mogę go strzelić jako Undertakera? Tak średnio bym powiedział, że mogę go strzelić jako Undertakera. Trudno. Patison, możesz mi wytłumaczyć, dlaczego ciągnąłeś za sobą ciało? Mam torcza.
Huh?
Widziałem, jak taszczysz ciało. Dobra, vote Kaito, później Patison. Jezu. Dawidek może mieć egzę. Uwierz, wspólniku, nie mam egzę. O, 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 wywalił się. Mówiłem. Dobra, to ten leci. Uwaga, uwaga. O, o, o. Dzięki mnie jeden impostor się wywalił, a ten drugi typ wywalił drugiego impostora, ale jajca. Dobra. Dzień dobry. I do widzenia. Żaden fantom nie będzie tutaj latał i mi tu przeszkadzał. Dobra, musimy kogoś znaleźć. Musimy kogoś znaleźć, to jest nasz cel teraz. Dobra. Dobra, nie zabijamy, nie zabijamy. Tego grubego na pewno nie możemy zabić, bo on... Ym, ten. Dobra. Ym, dobra, chodź, chodź tu, dobra. Dobra. Ym, ponieważ tam był ten grubasek, to się zmieniamy w kogoś innego, żeby nie obwiniał mnie, tylko tego innego. Papa. Tam nie było. Dobra. Za kamieniem się najlepiej tutaj zmienić. O, cyk, cyk. O, dzień dobry. Dobra. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Niech to.
Dobra. Yy... Jeszcze jeden kill i to wygram. I wtedy by było całkiem fajnie, bo jednak... A Jezu, muszę tego guziora kliknąć. Trzeba kogoś wywalić. Ja wywaliłem wam Undertakera. Ja wam wywaliłem jednego info. No to Matix. O i leci.
Mission failed.
Dobra. Łatwiutko ugrane. Co to było w ogóle? Co tam się stało?